Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie na kanale beautylokum, z tej strony Edyta. E, mam dzisiaj dwie paczki do rozpakowania razem z Wami. To musiałam na chwilę y, rozerwać, ale nic nie wyjmowałam z niej. Y, czekałam na Was. E, fajnie, że piszecie mi, że lubicie oglądać unboxingi e, i żebym po prostu dalej nagrywała, więc motywujcie mnie łapkami do góry i jakimiś komentarzami typu, no może być nawet sama, sama jakaś emotka, więc będzie mi bardzo, bardzo miło, będę wiedziała, że po prostu, no, żeby każdy, każdą przesyłkę roz-, otwierać razem z Wami. Zanim przejdziemy tu jeszcze do otwarcia paczki, dzisiaj tak, ja tutaj nagrywam, a moje dziewczyny pracują w pocie czołach. Zaraz Wam pokażę. Dziewczyny tutaj robią bransoletki. A na co te bransoletki? Zaraz Wam też pokażę, co już zrobiły. Dzisiaj jest piątek, w niedzielę jedziemy na koncert sanah całą rodziną. Także słuchajcie, zobaczcie, mam tutaj ponad dwadzieścia bransoletek na ten koncert. Do wymiany, do wymiany z innymi fanami, tak? Będziemy się wymieniać. Także jeżeli jedziecie też w niedzielę, też będziecie na Błoniach P G Narodowego, to szukajcie nas, chętnie się z Wami wymienię. Mamy ich mnóstwo, zobaczcie, jakie są piękne. E, są tutaj napisy tras koncertowych, napisy, tytuły piosenek. Naprawdę piękne dziewczyny moje tutaj wkładają dużo pracy w te bransoletki. Zobaczcie, ślicznie wyglądają. Także która będzie Wam się podobała, będziemy się z Wami wymieniać, z fanami sanah. A to jeszcze nie koniec, naprawdę będzie, <laughs> będzie dużo, dużo do, do wyboru, bo jeszcze dziewczyny robią. I jeszcze jutro będą pracowały nad tym.
Cały dzień.
Cały dzień, Zosia mówi, tak. Także naprawdę są piękne. Zachęcam Was, jeżeli będziecie, to się spotkamy. Pamiętacie też, jak szukałam odpowiednika tego Frozen Yogurt, takiej wycofanej matowej pomadki Delicious Matte Fresh. Kochani, uratowała mnie moja była O M S, moja okręgowa menedżerka sprzedaży, bo podarowała mi tak nieświadomie ten produkt. Pamiętacie, on dwa lata temu, wydaje mi się, um, był do sprzedaży. Ja też go miałam, to było taka mm, dwa w jednym e, szminko róż na policzki. Ja też miałam i miałam dokładnie ten sam kolor, Dreaming of Blossom, e, i używałam go bardziej na policzki niż na usta. Ale słuchajcie, okazało się, że to jest właśnie to, czego ja szukam. Może nie jest to dokładny odpowiednik jeden do jednego, ale zobaczcie, jak blisko jest właśnie ta pomadka z tym kolorem. Więc ja już mam ją dzisiaj na ustach. Dziękuję Ci bardzo, Karolcia. Ona pewnie jest nieświadoma, że ja szukałam tego <laughs> właśnie koloru.
I e, no mam, mam takie dwa właśnie produkty, więc e, bardzo, bardzo się cieszę. Zobaczcie, to jest to, czego szukałam. Matowy, a to jest jeszcze z mm, e, różem do policzków w ogóle. Chodźcie sobie go przetestujemy. A co? Czekajcie, nie mam, e, nie mam tutaj e, lusterka przy sobie. O, <laughs> nie wiem, żeby sobie plamy nie zrobić. Tak, ale to jest też róż do policzków. Ale będę używała pewnie więcej jako pomadka. Więc super, super, dziękuję Ci, Karolcio. A dlaczego, słuchajcie, była O M S? Nie wiem, czy Was też dotknął, dotknęły te zmiany terytorialne pierwszego stycznia, teraz tego roku. Um, Avon zmieniał liczbę okręgów, zmieniał, zmniejszał w ogóle liczbę okręgów, łączył jedne z drugimi, więc my z koleżankami kilkoma wpadłyśmy właśnie już pod inny okręg. No i mamy inną okręgową. Dajcie znać, czy Wy też właśnie, czy, czy, ty, czy Was też dotknęła jakaś zmiana, bo jestem bardzo ciekawa, czy jest Was dużo. <laughs> Zwłaszcza tutaj chodzi o liderów, tak? Bo konsultantki też pewnie, ale, ale mniej. Dobrze, kochani, no to co, już otwieramy. Na razie biorę pierwszą tą otwartą paczkę. Tutaj mam dla mojej koleżanki trzy żele Senses Malina Porzeczka. Bardzo je lubi, więc... I tu zamówiła sobie też mm, Meksykanę, Tropical Mexicana, ale nie wiem, czy, nie jestem pewna, czy nie zamawiała sobie e, dużych tych płynów pięćset mililitrów. Muszę sprawdzić mm, zamówienie, muszę sprawdzić e, z fakturą, bo wydaje mi się, że chyba zamawiała większe, ale to, to muszę zaraz dojść do tego. No i reszta jest tutaj, słuchajcie, o, kolejna została zrobiona, tak? No, przepiękne te bransoletki. No i co? I dużo, dużo perfum, słuchajcie. Jeszcze skorzystałam z tej oferty na minus czterdzieści przy ośmiu produktach, ale czekajcie, tu jeszcze mam, widzę, podkład Lux w kolorze Natural Glamour. O, to jest ten. Nie wiem, czy go lubicie, czy używacie. Dajcie znać. To jest też akurat dla mojej klientki. Później mamy co? Tutaj też mamy jakiś podkład. Tu mamy podkład znowu. Czy, czy, czy podkład Power Stay. Power Stay, ale w kolorze nude. W kolorze nude. Dobra. No i reszta to są perfumy. Nie, jeszcze jest, słuchajcie, serum z witaminką C. I teraz to już będą perfumy. To już będzie tak, Premier Lux.
Dwa razy Today, Tomorrow, Always Everlasting, te czerwone, czyli najnowsze z Today, Tomorrow, Always. Mamy trzy razy look, lak, look, lak, czyli te z kokardką. O, trzy z kokardką. I dwa razy najnowsze e, Summer Sparkle. O, to są te. Dajcie znać, czy Wam się podobają te Summer Sparkle, e, czy wolicie e, klasyczną wersję e, laka. Ja lubię i tą, i tą. Te Summer Sparkle są takie fajne, wibrujące, takie czuć w nich jakiegoś takiego, nie wiem, nuta, nutę szampana. Tak, tak mi one się kojarzą. Dobra, i otwieramy drugą paczkę. Co my tu mamy? Opa. Dobrze. Tutaj też moja klientka zamówiła sobie mgiełkę, akurat jej już nie ma w katalogu, ale znalazłam dla niej z Focusa właśnie i wzięła chyba pięć, z tego tak, pięć sztuk, bo no z racji tego, że będą już wycofywane, to mm, no to wzięła, wzięła zapas większy, bardzo lubi ten zapach. Mam tutaj ba balsamy perfumowane Rare Pearls i Lac. Widzę, że się otworzyło, e, otworzyły Celebre. Czekajcie, mam trzy Celebre. Aha, to też była jakaś taka mm, teraz oferta chyba od poniedziałku, z tego co pamiętam. Będzie trwała, nie wiem, do końca z, y, sierpnia. Nie jestem pewna, ale też jakieś tam klubowiczki miały upust. Już nie pamiętam jaki, bo mówię Wam, nie, już nie jestem na bieżąco z tymi wszystkimi <laughs> ofertami. E, tak, trzy razy Celebre. E, spray perfumowany Persif. Ja sobie wzięłam ten krem do rąk z Focusa, e, nowość, e, Care Derma, taki nawilżający, czterdzieści, czterdzieści osiem godzin nawilżenia z ceramidami i kwasem hialuronowym. Czyli to będzie nowość, wydaje mi się, że we wrześniowym katalogu. Um, tak, mam już balsam i z tej samej serii wzięłam sobie krem. Krem jest dla mnie, więc możemy sobie otworzyć. Pachnie bardzo, bardzo delikatnie, prawie niewyczuwalnie. O, dobra, i sprawdzamy, bo to jest akurat dla mnie.
No zresztą tak, wszystkie kremy z Care są rewelacyjne, więc ten też fajnie, szybko się wchłonął. Szybko się wchłonie, tak. Zapach ma bardzo delikatny, niewyczuwalny, a ręce bardzo fajnie nawilżone. Świetnie. Dobrze. Attraction trzydziesteczka, klasyczne. Mamy tutaj też tusz Lash Genius i kredeczkę, mm, konturówkę w kolorze Black Ice. O, i zobaczcie, Glimmer Sticky znowu mają e, pudełeczka. Przez jakiś czas była mowa, że e, idziemy w ekologię, e, oszczędzamy e, środowisko, a ponownie pudełeczka się pokazały, więc nie wiem w końcu, czy z tymi pudełeczkami będą później produkować, czy bez. Dobra, no i kartonik jest pusty. To wszystko, całe moje zamówienie. Yy, także dawajcie łapki w górę i widzimy się w niedzielę może z kimś z Was na Narodowym. Pa, pa, cześć!